Dzień dobry wszystkim. Proszę Państwa, pozwólcie, że powiem parę słów, bo później jak już zostaną odczytane wyniki, to będzie tyle radości, że już nie będzie czasu. Proszę Państwa, no bardzo serdecznie chcę podziękować tu organizatorom, czyli OSP Szczepankowo. Gratulacje za to, że tak pięknie przygotowali te zawody, co umożliwiło sprawne przeprowadzenie tych zawodów. No i przede wszystkim w Szczepankowie zawsze mamy piękną pogodę i tutaj mogliśmy wszyscy spędzić miło i sympatycznie czas. Chcę również podziękować wszystkim zawodnikom, dziewczynom i chłopakom i również opiekunom tych drużyn, którzy poświęcili swój czas po to, żeby was tu przygotować na te zawody. A to jest najważniejsze, że bierzecie udział. Tu za chwilę będą wyniki przeczytane, ale uważam, że najważniejsze jest to, że bierzecie udział, a to czy pierwsze, czy drugie, czy czasami dalsze miejsce, może nie ma tego znaczenia, a zawsze za rok można ten wynik poprawić. Również, proszę Państwa, chciałbym bardzo podziękować sędziemu głównemu z całą komisją, że tak sprawnie przeprowadzili te zawody, może też oklaski. Czyli oznacza, że sędziowanie były dobre. <laughs> Było dobre. Rekord 16 drużyn, czyli 6 drużyn dziewcząt i 10 drużyn chłopców. To jeszcze takiej ilości nie było, a my później mamy nadzieję, że wielu z Was zasili szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej. Także, proszę Państwa, gratuluję Wam wszystkim, szczególnie tym, którzy zdobyli pierwsze miejsca, będą nas reprezentować na zawodach powiatowych. Dziękujemy również kibicom, którzy zawsze na zawodach strażackich, młodzieżowych i seniorów są. Gratulacje. Rodzicom, którzy swoich dzieci dopingowali, tu widzę, że czasami się bardziej denerwowali od zawodników, którzy startowali w tych zawodach. Także, proszę Państwa, najważniejsze, że się nikomu nic nie stało. Wszyscy zakończyli zawody w zdrowiu, a teraz przechodzimy do odczytania wyników. Proszę bardzo.
Dziękuję, panie prezesie, panie wójcie. Zanim odczytam wyniki, pozwólcie, że zapytam się was, jak się dzisiaj bawiliście?
No i o to chyba chodziło, tak? Żeby się przede wszystkim dobrze bawić. A wyniki to taka sprawa drugorzędna, chociaż no zostaliśmy zobligowani, żeby ustalić tą kolejność zgodnie z regulaminem, żeby zmierzyć wam czas, żeby sprawdzić, czy zgodnie z regulaminem wykonujecie wszystkie te zadania w poszczególnych konkurencjach. No i tak niestety ten przykry obowiązek mieliśmy, że czasami musieliśmy podnieść tą czerwoną chorągiewkę, ale chcieliśmy być sprawiedliwi dla wszystkich. I pozwólcie, że teraz odczytam wyniki. A może jeszcze zanim, bo tak jak już tam mój przedmówca powiedział, później już nic do was nie dotrze, bo będziecie wszyscy zadowoleni, także jeszcze informacyjnie. W tym roku zawody powiatowe na pewno odbędą się do 17 czerwca. Myślę, że w tym tygodniu prezes zarządu oddziału powiatowego wspólnie z komendantem ustalą ten termin. Natomiast warto się przygotowywać zarówno do zawodów powiatowych, bo w tym roku 27 czerwca są zawody wojewódzkie. Ten termin już jest ustalony. Także widzę tutaj duży potencjał i warto jeszcze się troszeczkę zmobilizować, żeby się przygotować, jeszcze te wyniki poprawić. I do wyników. Grupa dziewcząt. Rozwinięcie bojowe i sztafeta. Odczytam trzy pierwsze miejsca z wynikami, a klasyfikację generalną tradycyjnie od końca do pierwszego miejsca. Rozwinięcie bojowe. Pierwsze OSP Zielkowo 916 punktów, drugie OSP Wałdyki 913,5, trzecie OSP Szczepankowo 909. Bieg sztafetowy. Pierwsze OSP Szczepankowo 93,5, drugie OSP Wałdyki 88,3 i trzecie OSP Kazanice 84,07. I klasyfikacja generalna wśród dziewcząt wygląda następująco. Miejsce szóste OSP Byszwałd z wynikiem 961,6. Organizatorzy zapraszają drużynę po odbiór.
Tak, pasuje? Medium pasuje to miejsce? Pierwszy raz to tak czasami bywa, trzeba sercowe zapłacić, nie?
Z wynikiem 970,9 OSP Łążyn. Zapraszamy drużynę.
OSP Kazanice z wynikiem 975,57. Przepraszam, miejsce czwarte.
Idźcie tam.
I podium, miejsce trzecie z wynikiem 985,88 OSP Zielkowo.
Dla opiekuna chyba, tak?
No i teraz wszystko się wyjaśni. Niestety gospodarze nie byli gościnni, w związku z tym miejsce drugie z wynikiem 1001,53 OSP Wałdyki. Tutaj dla Wałdyk oczywiście wielkie brawa, bo już wiadomo kto pierwsze miejsce, ale tu muszę podkreślić, że różnica była dosłownie niecałego jednego punkta, 97 setnych, także też wielkie brawa dla drugiego miejsca, dla Wałdyk. No i miejsce pierwsze OSP Szczepankowo z wynikiem 102,5.
Gratulujemy zwycięzcom w grupie dziewcząt i pozwólcie, że wyniki z grupy chłopców. Miejsce dziesiąte z wynikiem 974,27 OSP Byszwałd. Miejsce dziewiąte z wynikiem 978,63 OSP Rożental. Miejsce ósme z wynikiem 1500 OSP Wałdyki. Miejsce siódme z wynikiem 1478 OSP Rumienica. Miejsce szóste z wynikiem 1008,99 i tu należy podkreślić, że od miejsca szóstego do pierwszego naprawdę już niewielka różnica była. Wyrównany tutaj poziom tych sześciu drużyn. OSP Prątnica. Miejsce piąte z wynikiem 109,44 OSP Kazanice.
No i tylko formalność. Złoty medal z wynikiem 1015,6 OSP Zielkowo. Jeszcze prosiłbym nie rozchodzić się, bo jest tutaj prośba od mediów, żeby zrobić wspólne zdjęcie.